Cześć, witajcie na mojej styczniowej szaro-burej działce. No co można powiedzieć, jest styczeń, działka nie wygląda za pięknie, zwłaszcza angielskie działki, no ale zapraszam Was na film, pokażę Wam, co już rośnie. Tutaj mam szpinak, który był posadzony jesienią. Posiałam go jedenastego em, sierpnia właściwie. No i sobie tak rośnie powoli, coś go tu podgryzało, ale teraz właśnie w lutym zacznie wypuszczać liście i będzie fajny zbiór. To jest szpinak Giant Winter, czyli gigantyczny zimowy, a ten jest Medania. Nie wiem, który jest lepszy. Wiem, wiem, że ten gigantyczny zimowy ma duże liście. O ile mi gołębie angielskie nie zjedzą szpinaku, będę miała fajny zbiór. Tutaj widzicie już narcyzy mi wschodzą, a to jest odmiana Orange Juice. Tutaj mam mój znacznik i widać, że jest bardzo wczesny, albo jest posadzony w takim miejscu, które jest ciepłe i nasłonecznione, bo już ma takie duże liście. A tutaj też mam irysy um, holenderskie, Dutch Iris, mieszanka, też bardzo wcześnie wschodzą. No, zobaczymy. Taki widok zawsze cieszy. Tutaj za moim tunelem foliowym mam samosiejkę roszponki. Tu zobaczcie, Biedronka budzi się do, do życia ze snu. Ta roszponka, właściwie mogę ją zbierać. Sama się wysiała, bo tutaj w okolicy miałam roszponkę kiedyś i ona bardzo ładnie się sama wysiewa. To jest trawa stipa, którą um, wysadziłam z nasion. Bardzo fajnie wygląda zimą nawet, zobaczcie. Przynajmniej w tym kraju. Bardzo ładna jest, ozdobna. Lubię ją tak <laughs> głaskać. Tutaj w tym tunelu foliowym, jak widzicie, mam wysadzone sałaty. Trochę późno je posałam, posiałam, dlatego są takie malutkie. Ale mam, to jest salanowa, czerwona. Tutaj mam Arctic King. Wszędzie sałaty, musztardowce, które sobie podskubuję i zjadam. Jedyny problem jest taki u mnie, że mam myszy i szczury, które tu po prostu wchodzą, wykopują dziury, grasują i zjadają. Także straciłam kilka musztardowców, ale w sumie będzie co jeść, może w lutym już nawet. Roszponki, które posadziłam i samosiejki. Tu jest jedna kapusta, która przetrwała. Tutaj mam rukolę, którą obcinałam.
Tutaj to była taka mizuna, ale to nie jest ta, co powinna być. Tutaj mam wysadzone właśnie roszponki, które uwielbiam z nasion. Tam przy ścianie mam musztardowce. Te sznurki to widzicie, to są z zeszłego roku sznurki od pomidorów, które są nie do zdarcia, dlatego trzymam je jeszcze na ten rok. Tutaj różne sałaty, więcej roszponek, sałaty, sałaty różnokolorowe. Te są fajne, czerwone. To jest salanowa. Tutaj samosiejki roszponek, musztardowiec z fajnymi listkami, taki pikantny. A tutaj była pak choi, która zakwitła. No i teraz właśnie możemy sobie te kwiatki zrywać i zjadać. Na przykład takie odnóżki. Bardzo dobre do sałatki, na surowo, bardzo delikatne o tej porze roku. Tu mam jeszcze jedną pak choi, która jeszcze przetrwała i nadaje się do jedzenia. Tatsoi, roszponki, tatsoi. A to są siewki rumianku, więc jakbym chciała, to bym mogła sobie je przesadzić, ale mam tyle rumianku, co, co roku się sam wysiewa, że po prostu te będą do wypielenia. <laughs> Ktoś chce rumianek? Mam na zbyciu. Tutaj ten powojnik też wypuszcza już nowe pędy, zobaczcie. Także wiosna się zbliża wielkimi krokami. Muszę go tylko przymocować, bo te wichury po prostu mi go zwiały. No ale widzę, że on, że on wypuszcza liście na starych pędach, więc muszę te stare pędy sobie zachować i go przymocować. To jest karczoch, który nie wygląda zbyt dobrze po mrozach, ale myślę, że odżyje. To był karczoch chyba z nasion albo z jakiejś sadzonki, ale on się sam rozsiał. Za chwilę Wam pokażę, gdzie. Tutaj mam taką małą jabłonkę i wkoło tej jabłonki te karczochy się powysiewały. I tutaj mam właśnie taką fajną małą roślinkę karczocha, która wygląda lepiej niż ta, um, ta pierwsza, którą Wam pokazałam. Całkiem fajnie. A tutaj widzicie wczesną odmianę narcyzów. To jest odmiana Paper White. Te narcyzy są przeznaczone do uprawy w domu, ale ja je posadziłam tutaj, Tazetta Paper White, żeby po prostu zobaczyć, jak sobie poradzą, bo w domu po prostu nie za bardzo mi wyszły w zeszłym roku. A tutaj, proszę, już mają pączki. Tutaj mam naparstnicę, samosiejki. Proszę, nawet nie muszę się starać. Raz posiejecie i będziecie mieć naparstnicę. Tutaj coś jeszcze rośnie. Pewnie mak. Ale te wyglądają po prostu pięknie, te naparstnice. Tutaj mam moje poletko porów. Pory lubię jeść w zimie, jak nie ma zbytnio nic innego. Nie staram się za bardzo kopać tej ziemi, no ale przy porach to jednak trzeba, żeby je wyciągnąć. Pory musiałam uprawiać pod gęstą siatką, dlatego że miałam śmietkę i po prostu składa jaja na porach i te pory obumierają. Dobrze poszło z siatką, bo pory przetrwały. Czasami się zdarzają jakieś e, jaja takie brązowe w porach, ale większość jest czysta. Pory sieję gdzieś tak w kwietniu, bo my mamy zimy łagodniejsze. Ziemia nie zamarza i mogę tak jak teraz pod koniec stycznia sobie przyjść i pory wykopać. Tu przed porami miałam ziemniaki wczesne. <laughs> Ziemniaczek, które wykopałam gdzieś tak w czerwcu i posadziłam na tym miejscu pory. Zaraz je oczyszczę z tej ziemi. Tutaj mam piękny krzak rozmarynu. Sadzonkę kupiłam w sklepie ogrodniczym. Była gdzieś tak dziesięć centymetrów. Zobaczcie, po kilku latach jest krzak ogromniasty. I po prostu cały rok jest zielony. Obcinam sobie te gałązki i dodaję do potraw. Mam taki fajny przepis na wątróbkę z jabłkami, z rozmarynem um, i z miodem. Mniam. Pycha. Jeśli ściółkujecie sobie ścieżki z rębkami, to możecie mieć swoje grzyby. A grzybnia po prostu jest pod ziemią, cała sieć tych grzybni i po prostu dobrze to wpływa na zdrowie gleby.
To jest dowód na to, że grzyby em, żyją w symbiozie z drzewami, jeżeli w zrębkach jest grzybnia i ta grzybnia po prostu rozprzestrzenia się na nasze ścieżki. Tutaj mam kwiaty, które same się wysiewają. One się nazywają limnanthes albo poached egg, czyli jajko sadzone. One są takie żółto-białe, jak sadzone jajko i po prostu przywabiają pszczoły bardzo wczesną wiosną i same się w tym miejscu wysiewają. Tutaj są moje zrębki. Tak właśnie sobie zimę spędzam na ściółkowaniu ścieżek zrębkami. Te, te zrębki po prostu się rozkładają w ciągu roku i nic nie zostaje i muszę położyć nową warstwę. I to pewnie dzisiaj też zrobię. Tutaj w tym tunelu postawiłam sobie pojemniki z narcyzami. Te odmiany to są Orangery i Replete, a tutaj mam Tahiti. Piękne, piękne, pięknie kwitły w zeszłym roku i mam nadzieję, że w tym roku też odbiją. To jest fajna metoda na przyspieszanie e, kwitnienia narcyzów, żonkili.
To jest właśnie ta kupa zrębków. Nie są zbyt dobrej jakości, bo mają dużo takich zielonych gałązek tui. No ale są za darmo. To wezmę.